Dobra, nagrywasz, nie? Dzisiaj robimy test batonów. Mamy deseczkę, nożyk, nożyczki. Wczoraj byłem w delikatesach centrum. Wydałem 38 zł. Dosyć sporo, tam jest dosyć drogo, nie? I co tu jeszcze, no? Kupiłem 10 sztuk. 10 sztuk tych batoników różnych. Batonów to jest sporo, pewnie ze 3 testy będą, nie? Także zegareczek sobie założyłem, bo nie chodziłem z 2 miesiące. A mówię, założę. Bransoletki takie mam. Bossa i Zary 3. Dobra, no to co, robimy chyba teścik, nie? Chyba trzeba tak zacząć. Dobra, to od czego by tu zacząć? Dobra, to lecimy. To lecimy od pierwszego, mój ulubiony Bounty. Ciachamy. O. No i Bounty, próbujemy. Kokosowy, nie? Teraz sobie utniemy kawałeczek. Mój ulubiony baton. Oj, twardy. I lecimy. No. Kokosowy, wiadomo. Co tu jest? Responsibly Sourced Cocoa. Kakao z legalnych źródeł. Znaczy odpowiedzialnych źródeł. No dobry, kokosowy. Słodki. Nie za słodki, ale słodki. Dobra. Standardowo Snickers. Drogie te batony, po 5 zł niektóre, nie? Snickersy po 5 zł. A tu jest ile gram? O, tu też jest kakao Responsibility. Nie wiem, z 50 chyba. Dobra, jedziemy ze Snickersem. Niedużo, nie? Tak, żeby spróbować. Snickers jest dobry. Ja zawsze lubiłem Snickersa. Taki te orzeszki są prażone w Snickersiku i po prostu czuć taką trochę no nie spaleniznę, ale jakby to powiedzieć, no takie przypieczenie, nie? Dobrze, ja lubię. Dobre. Snickersik. Teraz wziąłem Milky Way'a standardowo. Klasyczny baton. W internecie było głośno o nim jakiś czas temu. Chyba przewróćcie Milky Way'a czy coś. Albo nie, no takie wspomnienia, nie? Retro wspominki. Dobra, próbujemy. Dawno go nie jadłem.
O, tu też jest Responsibility kakao. O, ten słodki. Słodki, słodki. Ja najbardziej lubię takie, o. Z batonów, takie zbożowe, nie? Wziąłem sam te chyba 2 chyba, albo 2,50. Nie wiem dokładnie. To są moje ulubione batony takie zbożowe. Dobra, ten też jest mój... Tego też lubię, nie? Marsa. Lecimy z Marsikiem. Dzisiaj znów wstałem o 6:55. Tylko że tym razem z zegarkiem, nie? Ojej, myślałem, że ktoś idzie, a tu się rusza taka zasłonka. Tak, ojej. Także dzisiaj wstałem z zegarkiem, nie? Dobra, próbujemy. Marsik jest dobry. Marsa też lubię. Podwójny Mars. Myślałem, że on jest cały taki rozpływający się w środku. Dobry. Dobra, Lionik teraz. O, tu jest coś. Jakaś gra. Candy Crush. Bonus. Każdy wygrywa bonus w Candy Crush. Do wygrania co tydzień w loterii 5 smartfonów. Dobra, Lionika próbujemy. Liona też dawno nie jadłem. Trzeba spróbować. To lecimy. Wczoraj nagrałem takiego vloga. Ciężko się tnie. No dobra, poszło. Vloga. Tam opowiadałem co, jak, praca. Jak ktoś nie widział, to zapraszam, nie? Tam moi stali widzowie widzieli już. Dobra, próbujemy. Dobry, ale są lepsze. Dobra, teraz takiego Darę kupiłem. Dar. Ja już go jadłem kiedyś. Taki dosyć gruby, wielki. Spróbujmy. Czy to jest coś warte. Dare. Ciemny. W ciemnej czekoladzie. No tak, dark chocolate. With dark chocolate. No, w ciemnej czekoladzie jest. O, zegarek mi się schował. Dobra, to niech będzie schowany. Dobra, próbujemy. A. Tu mi się rozwaliło. Dobry.
O, gorzkawy. W pierwszym momencie taki gorzkawy był, nie? Ojej, nie chcę się schować. Gorzkawy, słodki, dobry. Ale to nie jest mój smak. To zależy, nie? Czasami się chce takiego gorzkiego zjeść. Czasami słodkiego, czasami to. Tutaj mamy taką Nutellę. Be Ready, też baton. Tego jeszcze nigdy nie jadłem, Nutelli. Ja to raczej takich rzeczy to nie kupuję. O, takie coś. Tutaj nie trzeba ciąć, można ułamać. Dobra, zobaczymy, co to jest w środku. O, Nutella. Nutella, jakieś chrupki. I taka skorupka. No, całkiem dobre. Nutellowe, nie? Twix, standardowo. Twixnijmy to razem. <laughs> Taka reklama była. Jeszcze pamiętam ciastko karmel czekolada. Ze świrami chyba. W poczekalni. Do lekarza. <laughs> Dobra. Próbujemy. Nie może się zmarnować. Tutaj oto. <laughs> Może być. Ja nie lubię takich ciastek jakichś w batonach. Ale może być. Dobra, teraz o, KitKat. Też jest jakieś Candy Crush. Każdy wygrywa bonus Candy Crush. Have a fun break. No dobra, próbujemy KitKatka. KitKat to dosyć nowy baton. U nas go nie wiem, czy to jest nowy baton ogólnie, czy to jest nowy baton u nas, nie? Znaczy nowy. Pewnie z 15 lat ma już, nie? O, dobra, poszło. KitKaty były dobre. Z tego, co pamiętam. Może być, też słodki. Dobry. Dobra, teraz tego crunchy. Nut and almond. Crunchy. Orzechy i migdały. Nut and almond. Dobra. Ten będzie dobry, wiadomo, bo takie są. Chyba, nie wiem, zobaczymy. Jeszcze takiego nie jadłem. Z Sante, nie? To jest firma Sante. Nawet lubię tą firmę. Bo ja jestem wege. Nie jem nic, co tam mięso, jajka, unikam, nie?
Staram się unikać, ale nie chcę wyjść. I ten. I właśnie Sante to jest dobra firma, ja lubię ją. Bo tam właśnie mają... Ojej, nie chcę wyjść. Dobra, może z drugiej strony. Mają właśnie dużo takich wege produktów, nie? Kurczę, coś się zapiekł. <laughs> Dobra, rozetniemy. A, bo dobra, nie. To rozetniemy tutaj. Zapiekł się, nie chce wyjść. A, przykleił się. Skubaniec. Dobra. A może będzie dobry, zaraz zobaczymy. O, twardy. No i tak. I próbujemy. No wiadomo, w porównaniu z tymi to w ogóle nie słodki, nie? Ale ja lubię takie zbożowe. Podchodzą mi, nie? Jak karma na ryby smakuje. Są takie karmy, zanęty. I one właśnie mają w sobie te ziarna jakieś, nie? Taki właśnie posmak ma zanęty. No dobra. <clears throat> Teścik się odbył. Który by to wybrać? Na pewno Bounty jest dobry. Bounty. Będą znów trzy pierwsze miejsca. Tak jak w energetykach. Bounty jest dobry. Co tu jeszcze wybrać? Chyba tak damy. Bounty. Bounty, Mars i Snickers. Chyba tak. Ten jest za gorzki. Ten taki. No nie wiem, tak chyba wybiorę, nie? No, w tych trzech, znaczy w tych 10, 2, 4, 6, 8, no 10, to chyba te trzy są najlepsze, nie? No. No dobra, nie wiem, co tam opowiadać dalej. Dzisiaj jest 11 listopada. Tak jak mówię, wstałem o 6:55, ogarnąłem się, pojechałem i nagrywam, nie? No dobra. Chyba kończymy. Dobra, to dzięki. Na razie. Pozdrówki.